Zakończmy ten rok totalnie epicko dwoma najdroższymi paczkami ze sklepu, których łączna wartość to będzie ponad milion coins i jako wisienkę na torcie dorzućmy jeszcze dwa piki z ikoną. Oj, będzie grubo dzisiaj. Marzysz o tym, by pograć najlepszymi kartami w grze, ale nie masz siana, żeby je kupić? Super Coinsy rozwiążą twój problem. Znajdziesz tam atrakcyjne ceny, super szybką dostawę i dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy oczywiście na każdą platformę. Z okazji eventu Winter Wildcards kod CHRISTMAS gwarantuje pięć procent zniżki do każdego zamówienia powyżej dwustu tysięcy coins. Losowa karta specjalna gratis. Zapraszam. Jest takie przysłowie, które brzmi: jaki nowy rok, taki cały rok. I ja naprawdę mam nadzieję, że to nie jest prawda, bo jeśli by się okazało, że to jest jednak prawda, no to niestety w przyszłym roku będę piratem. Co nie zmienia faktu, moi drodzy, że mamy naprawdę przyjemną sytuację na to, żeby zrobić tutaj fajny odcinek. Dzisiaj stan mojego lewego oka totalnie się pogorszył, więc troszkę improwizuję. No i z dwóch takich bardzo ładnych plasterków z pieskami i wacika zrobiłem sobie prowizoryczną opaskę na oko. Koniec tego na dzisiaj przygotowałem naprawdę totalnie potężny content. Prosiłem was o to, żebyście zostawili dwa tysiące polubień. Przekroczyliście pułap dwóch tysięcy polubień, co oznacza, że ten odcinek będzie absolutnie gruby, bo otworzymy dwie najdroższe paczki ze sklepu, ale zanim do tego przejdziemy, mamy przygotowane tutaj czterdzieści trzy piki. Dlatego, moi drodzy, jedziemy z piłkarzami siedemdziesiąt pięć plus. Ja wam oczywiście pokażę karty, tylko te najlepsze. Troszkę pików przed nami, więc mam nadzieję, że wypadnie tutaj coś ciekawego, a karty są absolutnie potężne, bo oprócz tego, że mamy tutaj best of, jeśli chodzi o karty, które są dostępne, to jeszcze oprócz tego mamy karty Winter Wildcard, które wyglądają absolutnie potężnie. Skoro jest to odcinek ostatni w tym roku, bardzo wam dziękuję za ten rok. No bywało ciężko, jeśli chodzi o wyświetlenia i jeśli chodzi o motywację do tego, bo wiecie, jak ja się mocno staram i montuję film przez naście godzin, później film na przykład robi dziewięć tysięcy wyświetleń, no to to jest to troszkę cios w serduszko, bo wiesz, wkładasz to całe serce, a na koniec dnia wychodzi na to, że film się nie polecił tak, jak się polecić powinien. Pierwszy walkoucik z tego, osiemdziesiąt sześć Lil, no to nie jest powiedzmy szczyt marzeń, ale może to się teraz rozkręci. Pik po piku, osiem sześć, osiem siedem, to ja teraz bym prosił osiemdziesiąt osiem i wyżej. Niestety wracamy na te złe tory. Piki z piłkarzami osiemdziesiąt trzy, no i proszę, Alisson! No i w końcu te piki, kurde, się rozkręciły. Był lekki przestój, brakuje tutaj karty osiemdziesiąt osiem pomiędzy nimi, ale jeśli ten trend będzie podtrzymany, czyli teraz będzie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, to jakoś o tą brakującą kartę osiemdziesiąt osiem, no nie będę bardzo zły. Zobaczmy, co tutaj. osiem cztery inform, osiemdziesiąt siedem brąz, jeden z ostatnich pików osiemdziesiąt trzy, Rolf osiemdziesiąt siedem. Kurde, no zebraliśmy troszkę tego foderku. Tutaj osiemdziesiąt osiem brakująca pomiędzy tamtymi kartami, więc osiem osiem mamy. Bukayo Saka, proszę bardzo. No i ostatni pik, później mamy karty wypożyczone i na koniec podsumowanie roku, no i później oczywiście wrócimy do nagród za ligę weekendową, które są na początku, które w tym momencie otworzymy. No i zaczniemy od karty osiemdziesiąt pięć. Patrząc na to, że to był gwarant piłkarza osiemdziesiąt cztery, to nie jestem jakoś zadowolony. Może drugi pik odda troszkę lepiej. No i dobra, mamy pierwszą kartę. Winter Wild Card. Gdyby była jakaś ewolucja, która pozwoliłaby z tego ziomeczka zrobić jakąś mega mocną kartę, to może nawet spróbowałbym go do składu wcisnąć. A tak, to dostaliśmy grajka za jedenaście siedemset pięćdziesiąt.
I nawet nikt go nie chce kupić. Ostatni pik, osiemdziesiąt osiem, Victor Osimhen. Tą kartę możemy sobie za chwilę gdzieś przepalić, więc tutaj nie ma żadnego problemu. No i teraz podsumowanie roku. Nazario i Mbappé. Widziałem taki mega trendujący post gdzieś na Facebooku, że ktoś dostał właśnie w piku i jednego, i drugiego. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No i tutaj Oscar i Van Persie. Jako że niestety jestem kibicem Manchester United i sezon mistrzowski wspominam właśnie z tym oto panem. Oczywiście Robin Van Persie, no ale to nie jest karta, która kosztuje jakieś sensowne pieniądze, nawet poniżej stu tysięcy coinsów. Potrzebujemy jakieś ciekawe S B C po to, żeby spalić Wiktora Osimhena. Jest ikona Centurionów. Tutaj będzie pasował idealnie ten Wiktor właśnie. Na sto procent ją dzisiaj zrobimy, biorąc pod uwagę to, co ja jeszcze dzisiaj planuję otworzyć. Więc content klasycznie zapowiada się naprawdę mocno, moi drodzy, jeśli chcecie pomóc mi w przywróceniu tego kanału na odpowiednie tory, łapeczka w górę, subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zdrowia mi na pewno nie poprawi, ale na pewno poprawi mi samopoczucie. A obiecuję wam, że jeśli do dwudziestej czwartej bijemy tutaj dwa tysiące polubień, ja w kolejnym odcinku przygotuję naprawdę gruby content, to raz, a dwa, że o dwudziestej czwartej zero jeden wypiję o zdrowie wszystkich osób. Oczywiście szampan bezalkoholowy. Mamy, moi drodzy, czterdzieści dziewięć paczek do tworzenia. Content klasycznie zapowiada się absolutnie grubo. Ja lecę z tym, bo mamy tutaj naprawdę pierdilert paczek do tworzenia. Tutaj coś chyba leci, a ja przy okazji się pochwalę, moi drodzy, że dostałem naprawdę bardzo ładną koszulkę od mojego ojca z okazji świąt właśnie, a tutaj Patryk Schick nam wyskoczył. Ej, i naprawdę się jaram. Pomijam już aspekty sportowe tego klubu, ale pod względem wizualnym robi robotę. Mamy Ruda Gullita do odebrania, ja oczywiście mam swojego, więc go nie potrzebuję. Jest Alisson Becker na S P. My mamy teraz grudzień, no powiedzmy, że styczeń, a oni w tym momencie wypuszczają karty bramkarze na środku pomocy. Jestem absolutnie przerażony, co nas czeka w okresie wakacyjnym. Eee, to jest jakieś kurde chu-, a to jest Inform, dobra! Ja myślałem, że to leci jakieś Copa Libertadores, bo one tak właśnie lubią trollować tym kolorem. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy z gwarantem piłkarza osiemdziesiąt trzy. Polska! Może jakiś podwójny walkoucik? Niestety nie. Dobry traf, ale wszystko pozostałe to jest jakiś absolutny dramat. Nie wiem, czy przypadkiem to nie są nagrody za jedenaście winów. Kwicza, Kwaryczkieli oczywiście, czyli kolejny walkout. I oby troszkę te overale w środku były lepsze niż tam. osiem trzy, osiem dwa. No i z takiej paczuszki, moi drodzy, walkoucik. Mua, taki traf. Do tego jeszcze Kieran Trippier. Spoko paczka. No zobaczcie, tutaj jest, jest grubo, nie? Paczka mieszanej kampanii, gwarantowany overall osiemdziesiąt cztery. To jest naprawdę mocna karta. Przynajmniej taką kartą był. Nie wiem, ile on teraz kosztuje. Troszkę minęło, od kiedy event pionierów zadebiutował. To może być karta, która kosztuje jakieś pieniążki. sto trzydzieści tysięcy. No także naprawdę żałuję, że nie jest to karta wymienna, bo byłby to naprawdę spory zastrzyk gotówki. Ej, jest podobno tyle kart w paczkach, a tutaj absolutnie nie lecą żadne karty specjalne. I zanim ktoś tam się jeszcze ukrywa, Gianluigi Donnarumma. No nie są to jakieś dwa turbo wybitne trafy, ale są to przyjemne foderki pod właśnie pika z ikoną. Ponownie brak koloru, Argentina, napastnik. Myślałem, że może tutaj dorzuci nam jakiegoś drugiego fajnego zawodnika. Powoli robią się argumenty pod to, żeby rzucić się na drugi skład, jeśli chodzi o właśnie pika z ikoną. Paczka za pięć dych bez gwarantu to jest raczej coś, co możemy otworzyć od razu. E, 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 to jest walkout. Sandra Panios, osiemdziesiąt siedem. Mamy jeszcze I F A, którego chyba mogę od razu opchnąć. czterdzieści jeden tysięcy obecnie Inform osiemdziesiąt trzy kosztuje. To ta paczka się zwróciła i to z naprawdę solidną nawiązką, co się zbyt często nie zdarza, jeśli chodzi o paczkę za pięćdziesiąt tysięcy bez gwarantu. No to oby paczka Ultimate utrzymała poziom i będzie naprawdę super. Ej, tutaj leci coś chyba. Tu jest Oberdorf, ale za nią ukrywa się jakaś karta Patrick Schick. Ej, ale powiedzcie mi, gdzie są wszystkie karty z tych eventów specjalnych, bo ja na razie ich tutaj za wiele nie widzę. Jedyny to ten środkowy obrońca, który się pojawił gdzieś tam na początku, ale oprócz tego, no jakiś totalny dramat. Ja bardziej ufam tym paczkom pięciu piłkarzy osiemdziesiąt cztery, dlatego od razu jedną sobie otworzymy. Chyba pochwaliłem te paczki zbyt wcześnie. Zostaje nam tylko ta najsłabsza jedenastka. Mamy to ogarnięte, moi drodzy. Odbierzmy sobie tego pika, jestem mega ciekawy, co tutaj poleci. U mnie te ikony ostatnio oddawały naprawdę mocno, a tutaj, no jest potencjał na to, żeby coś ciekawego poleciało. Zaskoczmy się jakoś delikatnie i zobaczmy przede wszystkim, czy będzie tutaj karta Centuriona. Georgie Best! Okej! To jest bardzo dobry traf! Jako dla kibica Manchester United taki przebłysk tych momentów historycznych, gdzie Manchester United był klubem, który wygrywał cokolwiek, a nie był bity przez wszystkich po drodze. Nagrywam ten odcinek chwilę po tym, jak przegraliśmy z Nottingham Forest. Ej, nie ukrywam, że to jest chyba grajek totalnie do składu dla mnie. Przed nami jeszcze jeden pik potencjalnie z tą ikoną. Zapowiada się naprawdę przyjemny odcinek dzisiaj. Ja zawsze staram się dowieść content dla was na tyle fajnie, żeby dużo paczek było, żeby był fajny trafy i tak dalej. Potrzebuję karty Inform, moi drodzy, no to chyba idealnie byłoby tutaj przepalić właśnie duplikaty. To jest na tyle fajne, że te karty obecnie są tak drogie, że nawet jak tutaj nic nie poleci, to i tak jesteśmy najprawdopodobniej do przodu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No i Pau Torres osiemdziesiąt sześć. Fajny foderek. Naprawdę jestem z siebie dumny, bo bardzo mało duplikatów marnuję, tylko z wszystkiego staram się robić użytek. No i dokładnie tak samo było w tym przypadku, bo pik jakby nie było. Więc zobaczmy, jak będzie tym razem. Olivier Giroud na bramce, karta absolutnie spektakularna. Karta, która nam się idealnie przyda za chwilę do oczywiście składów na ikonkę. I do tego Inform, ale piękna paczka. To jest Martin Odegaard oczywiście. Może ktoś z nim jeszcze? No niestety. Szczęśliwa siódemka, moi drodzy. dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt plus, pięć piłkarzy osiemdziesiąt trzy. No i takich paczek mamy trzy. Później dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt trzy. Lecimy od najgorszej do najlepszej. Tutaj to nam za bardzo nie oddało z tej paczki. Te paczki już mogą zrobić robotę. Lewe skrzydełko Chelsea. To jest chyba osiemdziesiątka ósemka. Nie wiem, czy dobrze zapamiętam jej overall, ale na pewno jest to bardzo mocna karta. Rayten! Czytając nazwisko, od razu mi się skojarzyło z taką bajką, jak była kiedyś Ben Ten się nazywała, a tutaj masz Rayten. Ej, ale wiecie, co mnie przeraża? Tutaj w ogóle nie lecą te karty specjalne. To jest Anglia, S P O, Chelsea. Totalny dramat. Na szczęście ostatnie dwie paczki takie przed nami. Niemcy.
S P D Bayern. Niestety jest to pojedynczy walkout, ale overall przepiękny. Może jeszcze jakieś karta osiem pięć, osiem cztery. Mamy duplikat. Ty, albo w sumie skoro mamy Informa już osiemdziesiąt trzy i mamy kartę osiemdziesiąt trzy teraz do przepalenia, to wystarczy teraz zapełnić ten skład kartami osiemdziesiąt cztery, które i tak za chwilę wrócą. No i składzik mamy ogarnięty. Ej, ale naprawdę jestem przerażony tym, jak tutaj mało tych kart leci, bo do tej pory dostaliśmy tylko tego jednego średniaka i nic poza tym. Więc nie wiem, czy to jest jakiś mega okrojony drop, czy to tylko u mnie tak leci. Dajcie znać w komentarzu, czy u was poleci jakaś sensowna karta z tego eventu. No tutaj dalej karty eventowej nie będzie, ale za to będzie walkout Parejo. I Raspadori, dobra, wywołałem tą kartę do tablicy. No i wskoczyła praktycznie od razu. Na razie zbieramy karty, które kosztują jedenaście dwanaście tysięcy coinsów. Zostaje nam najmocniejsza jedenastka i mamy kolejnego pika ogarniętego, a jeszcze mamy taki content do otworzenia, że jestem sam w szoku, jak ten odcinek będzie mocny. Teraz, moi drodzy, czas na absolutnie mocarny content. W teorii, bo w praktyce to wiemy, jak te paczki wyglądają. Otwórzmy pierwszą. To jest walkout oczywiście, ale walkout najgorszego sortu. Idzie tutaj jakaś kobitka i będzie to Endler, czyli duplikat. Druga paczka, dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt trzy, ale tutaj ponownie brak kart specjalnych. Czy wy sobie robicie jaja z poważnych ludzi? Dla kontentu dajcie tutaj dziewięć piłkarzy osiemdziesiąt trzy. Prawie to zrobili, nie? Gdyby nie Russo, mamy tutaj dziewięć piłkarzy osiemdziesiąt trzy i karta osiemdziesiąt pięć. Jak nas paczka oskamowała, no to oczywiście, że wykonujemy kolejną od razu. Czy my w końcu ujrzymy tutaj jakiś kolor? Polska. Środko... Ty, absolutnie myślałem, że mam jakieś totalne zwidy w tym prawym oku, ale no nie, to się stało naprawdę. Obiecałem widzowie, że tą paczkę otworzymy, więc tak też zrobimy. Otworzymy dwie najdroższe paczki, czyli tą za pięćset tysięcy i tą za pięćset pięćdziesiąt na pewno. Ja otworzę teraz tą za pięćset tysięcy, bo tutaj będzie naprawdę masę foderu. Później zrobimy sobie pika, zagramy oficjalny mecz Kylianem Mbappé, bo jeszcze on na odcinku nie zadebiutował. A uwierzcie mi, że chłop naprawdę kilka ładnych bramek już dla mnie wcisnął. Na zakończenie, jako taką wisienkę na torcie, otworzymy paczkę za pięćset pięćdziesiąt tysięcy, gdzie procenty są absurdalnie mocne. Pozwólcie, że ja tą paczkę, jako że jest turbo droga, otworzę stylem Pokémon. Potwierdzam, posłuchajmy. To brzmi chyba naprawdę ładnie. Powinniśmy być na najgorszej karcie obecnie w tej paczce. Karta osiemdziesiąt trzy tutaj na sto procent będzie pełno. Mamy kartę osiemdziesiąt siedem już teraz? Aha, bo to są duplikaty, no tak. Mamy Bernardo Silva, mamy Shiriego, proszę bardzo, jest to karta na końcu. Ty, ale leci! No i teraz zaczynamy ponownie kartę osiemdziesiąt trzy. Przejdźmy do kolejnej. Musiala, Pedri, Irps, Oberdorf, Kobel, Modric, Bruno. Ej, jest naprawdę pełno walkoutów. Ruben Dias, Van Dijk, Doumbia, Demirel. W praktyce, skoro informy kosztują obecnie czterdzieści koła, to same te dwie karty to już jest osiemdziesiąt tysięcy. Sporo kart osiemdziesiąt dziewięć. Nie była to chyba jakaś turbo zła paczka, tak mi się wydaje. Klasycznie dostaliśmy z tego eventu karty, które nie kosztują praktycznie nic. Troszkę kontentu w kolejnym odcinku możemy wykonać. Oczywiście teraz przepalimy to wszystko na pika z ikoną. W większości duplikatów już się chyba pozbyłem, ale jeszcze tam jest sporo kart overallu osiemdziesiąt trzy niestety. Czystki mamy ogarnięty, drugi pik z ikoną przed nami. Przekonajmy się, jak ten pik wygląda. No i tutaj Zanetti. Czyli nie było tematu.
Paris Saint-Germain. Tutaj oczywiście leci Katoto albo Kolo Muani. Martina Odegaarda to ja bardzo chętnie tutaj przytulę. Kurde, po tym jaki my foder zebraliśmy, nie wiem, czy przypadkiem to nie będzie duplikat. Ale na szczęście karta wymienna. Jedną fajną kartę zebraliśmy w dzisiejszym odcinku. Ja tutaj muszę delikatnie przerotować ten skład w tej chwili. Spadło mi tutaj delikatnie zgranie i niestety jest to zgranie na Harry Maguire'ze. Troszkę mi tutaj komplikuje, ale chyba jeszcze możemy to delikatnie uratować trenerem. Czy on nam ratuje ten składzik? Oczywiście, że tak. Zobaczmy, jaki jest preferowany styl gry dla George'a Besta, który teraz oficjalnie kosztuje sześćset pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Naprawdę spora kwota. Nie zaskoczę chyba nikogo, jest Hunter, dzięki któremu jego statystyki będą wyglądały następująco i chłop jest absolutnym potworem. dziewięćdziesiąt dziewięć przyspieszenia. Co tu się dzieje? Jako że w ostatnim meczu delikatnie podostrzyłem i Rio Ferdinand ma czerwoną kartkę, wrzuciłem Maldiniego na chwilę, niech sobie popyka. Kurde, chyba przez pot mi się opaska odkleja. Rosenberg B K, Valverde, Zidane, Nazario. Pojedynek dwóch najlepszych napastników w grze, czyli Kylian Mbappé versus Ronaldo Nazario. Pro... O Jezus, ale wycinka. To jest chyba żółte, no mam nadzieję, ty. Chłop to chyba od razu na oją pojechał na noszach. Pro, ole, pięknie to leci. O, jeszcze z sitkiem poszło. Ale konterka perfekcyjna. Harry Maguire, on niszczy waszych idoli. Rozumiecie to? Nazario i Zidane póki co to absolutnie nie istnieją, nie? Pięknie, Harry! Normalnie Nazario w tym momencie siedzi w kieszeni u Harry'ego Maguire'a. Chłop absolutnie nie istnieje. To jest ta wasza dream karta? Najdroższy zawodnik w grze. Ale, ale oni lecą z akcją. Ale oni lecą, ale oni poszli! Proszę bardzo, jaka akcja, ulala! La zabawa, moi drodzy, i to wszystko po odbiorze Harry'ego Maguire'a. No dobra, kolega chyba po tej akcji mentalnie upadł i stwierdził, że nie chce mu się grać tego meczu. Przeżyjmy to jeszcze raz. Piękne saneczkarstwo, normalnie dałbym notę dziesięć na dziesięć. Jaka tutaj poszła idealna wycinka, o Boże. Chłop mu karierę zakończył. <laughs> Jezus Maria. Wajbik jest naprawdę super, oko mnie piece jak cholera. My w tym momencie wchodzimy do sklepu i kupujemy najdroższą możliwą paczkę, jaka jest dostępna. Kto jeszcze tego kanału nie subskrybuje, musi to zrobić koniecznie. Staram się dostarczyć zawsze naprawdę mocny content dla was, mimo tego, że jest kontuzja oka. I brakuje teraz tej wisienki na torcie w postaci fajnej karty, która z tego w tym momencie poleci. Zobaczmy. Leci ikona! Ej, tutaj jest Harry Kane, ale to nie jest ikona, tylko to jest karta Hero. Myślałem, że to leci ikona po tym białym, które się pojawiło na banerze. No nie ukrywam, że ta paczka absolutnie nie była warta pięciuset pięćdziesięciu tysięcy coins. Ale czy ten odcinek był warty zostawienia łapki w górę? To już muszę się przekonać o godzinie dwudziestej czwartej. Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Trzymajcie się. Siemano.